A co my tutaj mamy? Widzowie, czy wy widzicie to samo co ja? To są Lucky Bloki najnowszej piosenki Paliona pod tytułem U S A. Czy tam U S A, no jak chcecie, tak możecie to nazywać. Zobaczcie, mamy taki wyścig tak naprawdę Lucky Bloków, a co to oznacza? Że to są Lucky Bloki. To oznacza, że jeżeli zniszczę ten blok najnowszej piosenki Paliona pod tytułem U S A, to może wypaść jakiś efekt, dobry albo zły. Mogę dostać jakieś dobre przedmioty, albo może się pojawić zombiak, który mnie zniszczy. W każdym razie, widzowie, no zanim tutaj zaczniemy i zobaczymy tutaj, że tak powiem, zniszczymy wszystkie po kolei te Lucky Bloki i na samym końcu, widzowie, wydaje mi się, że będzie coś ciekawego. Jednak, jednak zanim tutaj zaczniemy, nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli lubicie najnowszą piosenkę Paliona, bo ja ją po prostu uwielbiam, jest niesamowita. No i co mogę wam powiedzieć, nie zapomnijcie również o łapeczce, a my tutaj zaczynamy z odcinkiem i niszczymy pierwszy Lucky Bloczek, uwaga, uwaga! I co wypadło? Wypadł jakiś łuk, u, u, dobra, jakiś złoty łuk, podoba mi się. Dobra, niszczymy dalej, widzowie. Nie wiem, to jest jakaś skrzynka. O, wow, ej, patrzcie na to, dobra, jeszcze więcej tutaj normalnie jakieś żelazo, jakiś ten. Dobra, dobra, ej, podoba mi się to, ale idziemy dalej, idziemy dalej. Co to jest kolejna skrzynka? Wow, diamenty, żelazo, wszystko to samo, dobra, biorę to wszystko, biorę, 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 biorę to wszystko, lecimy dalej, lecimy dalej, uwaga, uwaga. Uuu, to jest jakaś, co to jest? To jest jakaś chyba fontanna, nie wiem co to jest, dobra, wrzucam tutaj to, wow. O nie, T N T, mówiłem wam, widzowie, ja cię kręcę, ej, prawie bym wybuchł, ty, prawie bym wybuchł, nie jest dobrze, patrzcie, nawet wybuch, wow, co tu się dzieje, dobra, nieważne, niszczymy dalej, widzowie, nie możemy się zatrzymać, niszczymy tutaj te lucky bloki, ała, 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 lucky bloki, Palion U S A, Palion U S A, bloczki niszczymy, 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 niszczymy po kolei, nie wiem ile ich w sumie jest, ale myślę, że nie za dużo. Czy mi wszystkie przedmioty zniknęły? Nie, dobra, mam jakieś diamenty, najważniejsze to są diamenty, widzowie, ponieważ, o, co to jest, halo? O, zobaczmy, zobaczmy, ej, dobra, on sprzedaje jakieś rzeczy, mi by się przydał w sumie, kilofem się chyba szybciej te bloczki może rozwalać, okej. Mamy siedem diamentów, potrzebuję troszkę więcej, ja tylko diamenty zbieram. Potrzebujemy dużo diamentów, widzowie, bo chociażby możemy sobie zrobić, o, co to jest? Ulala, dobra, zniszczymy to, zniszczymy to i co wypadnie? O, diamenty! Diamenty, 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 dawajcie mi diamenty. O tak, mam trzydzieści diamentów, to kupmy w takim razie szybciutko tutaj kilof, uwaga, kilof kupujemy i będziemy mogli szybciej w takim razie niszczyć te bloki, te lucky bloki Palion U S A. Uwaga! O nie, spadam! Spadam, ej, pomocy, ej, zginę. Nie, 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 ja zginę, nie, nie zginę, nie zginę. O nie, zginę, widzowie. Zginąłem! Nie, proszę! Nie, widzowie, spalę się, to tak się nie może skończyć. Ała, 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 proszę, nie, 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 widzowie, ginę, nie! Co to się kończy? To, to, to jest koniec, o nie. Dobra, idziemy dalej, widzowie, niszczymy dalej bloki Palion U S A. Lecimy, lecimy z tym koksem. Tutaj zniszczyliśmy jabłuszka, piękne pieski. Dawajcie pieski, albo może nie dawajcie, bo one mogą... Nie, ja muszę uważać na te pieski, żeby one mi nie zginęły. Yy, konie! Nie chcę żadnych koni, dawajcie mi tutaj, ja chcę... Ja potrzebuję po prostu dotrzeć do samego końca tutaj tych wszystkich bloczków. O nie, o nie, co to się stało? O nie, o nie, widzowie, to się źle skończy. Wow, ile creeperów! Ej, widzieliście to?
Co to było? Ej, what? Ej, czemu jest teraz noc? Ja cię kręcę, widzowie, jest tak ciemno, jest tak późno. No nic, mam nadzieję, że zaraz się zrobi dzień, albo się może prześpimy. O nie, są jeszcze dwa creepery. Dobra, trudno, walę was creepery. Idziemy dalej, ja cię kręcę, ale tu jest ciemno. Dobra, mam perły, perły się przydadzą. Dalej niszczymy jakieś ciasto. Ciasto tutaj, o, jakieś, o, miksturki, dawajcie miksturki. O, co to są za miksturki? Dawajcie, porzucamy je. Wow, ej, wow, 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 ej, co tu się stało? O matko, o matko, yo, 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 ale dymy, ale tu się dzieje. Wow, dobra, ja nie wiem, o co tu chodzi, jest naprawdę ciemno, nieważne. O, jakiś mieczyk, mieczyk się przyda, dobra, dalej. Yy, nie, zginę, mam jedno serce. <laughs> Ale mnie wysadziło, widzowie. Wow, to było naprawdę niesamowite. Co tu się w ogóle dzieje? Ja cię kręcę, dobra, dobra, szybko idziemy dalej, idziemy dalej. O nie, to są jakieś w ogóle, nie, widzicie to samo co ja. No ja cię kręcę, co tu się... A, ja muszę uciekać. Uciekam, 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 uciekam. Ile tu jest w ogóle rzeczy? Dobra, ja na to nie patrzę, po prostu niszczymy dalej, widzowie, te bloczki. Palion U S A. Dobra, mam jakiś... Ej, dobra, to jest nielegalne. Wow, ej, patrzcie w ogóle, jak ja mam miecz, widzicie to? Bardzo, ale to bardzo silny. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Ej, tu w ogóle jakieś zombiaki się pojawiają. Weźcie wy, kurde, zombiaki, idźcie stąd. Ja chcę sobie po prostu zniszczyć Lucky Bloki Palion U S A, a wy mi tutaj przeszkadzacie. Wow, wow, dobra, zostaw mnie, zombiaku. O ty, a masz, dobra, idź, już się ma, już cię nie ma. O nie, to jest ten, to jest bedrock, dobra, nieważne, niszczymy to. Wow, jakaś, jakaś owca tutaj w ogóle. Dobra, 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 dobra. Uwaga, tutaj buty. Wow, ale dobre buty dostałem. Nie wiem w ogóle skąd, nie wiem dlaczego, ale dobra, te bloczki są naprawdę fajniusie. Dobra, dalej niszczymy, jakaś gąbka mi wypadła. Dalej, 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 dalej. Złota marchewka, no przyda mi się. Wezmę sobie, czemu nie. Uwaga, teraz to, teraz tutaj myk. Wow, ej, piorun! O, dobra, diamencik, ty! Jakbym miał żelazny kilof, ale nie mam żelaznego kilofa, to bym go zebrał z przyjemnością. Tutaj jakiś patyczek, halo, halo, halo. Tutaj, tutaj co będzie? O, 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 dobra, mam kilofa. Mam kilofa, mógłbym zebrać tego diamencika. Zbierzmy go sobie, bo się może nam tutaj przydać. Nie wiadomo kiedy, co nam się tutaj przyda. I lecimy dalej tutaj z tym, z tym tutaj zniszczeniem bloczków. Myk. O nie, wiedźma! Wiedźma, zostaw mnie, wiedźma. Zostaw mnie, ty wiedźma jedna. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, proszę cię. Wow, ej, dobra, to co to jest? Uwaga, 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 uwaga i... O, diamenciki, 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 diamenciki. O nie, ej, o nie, ej, kim ty jesteś? Ej, zaraz, co ty robisz? Ej, o nie, on jest zły. Ty, i tutaj też są jakieś zombiaki. Ej, o nie, ej, to mnie wyrzuciło pomocy. No nie, spadłem, no. Spadłem, ale jestem z powrotem i niszczymy dalej. Wow, ej, co tu się dzieje? O ty, a masz ty wiedźmo jedna. Zostaw mnie, ty kurde, ty wiedźmo, dobra. Ja chcę po prostu niszczyć tutaj te lucky bloki, a wy mi co robicie? Nic mi nie robicie, po prostu, no, zdenerwujecie mnie i tyle. Uwaga, uwaga, niszczymy dalej, niszczymy dalej. Co tu się dzieje? Wow, dobra. To mamy, a, to są takie słabe przedmioty. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, widzowie. Wow, ej, dalej jakaś kolejna wiedźma, weź, wywalaj, ty wiedźmo jedna. Ja chcę po prostu poniszczyć te lucky bloki, dobra, tutaj, wow, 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 dobra, myk, myk, ej, co tu jest? Ej, <gasps> nie zginę, no!
Naprawdę znowu zginąłem, widzowie, zaraz mnie coś rozsadzi kompletnie. Widzowie, ja nie wiem, co tu się dzieje, serio, naprawdę, ginę co chwilę, ale wow, wow, wow. Ej, dobra, bo dostałem jakiś... Ej, dobra, co to jest, to jest mieczyk? Ty mieczyk dostałem, ulala. <gasps> Ej, jaki mocny ty w porównaniu do tego. Ej, dobra, on jest lepszy. Który jest lepszy? Eee, ten jest gorszy. Nie, nie. Dobra, ciebie wywalam, o nie, o nie, o nie, dobra, dobra. Ej, mnie tak ciekawi jedna rzecz tutaj. Weźmy tutaj, zrzućmy coś. O, <gasps> ziemioki, ty, po co mi ziemnioki? Dobra, nieważne, nie, niepotrzebne mi są ziemniaki. Ej, eee, kowadło! Wow, ej widzowie, widzieliście to? Ale ja mam refleks po prostu chudego byka, widzicie to? Patrzcie, jakie kowadło tutaj mi spadło na głowę, dobrze, że nam się udało. Dobra, niszczymy dalej, niszczymy dalej te lucky bloki, myk, myk, jakaś mikstura, dobra, weźmy ją, weźmy ją. O, jaka mikstura potężna, widzicie to samo co ja? Nie mogę, dobra, dalej, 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 niszczymy te lucky bloki, hop, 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 dawajcie, dawajcie, ej, tu jest jakiś łuk, łuk potężny, daj mi, wow, potężny łuk, nie ma co. Dobra, chodźcie dalej, idziemy dalej, ja tylko potrzebne rzeczy daję tutaj, tutaj, co to wypadło? Aha, głowa zombiaka, to nie chcę. E, dalej, okej, zbroja, czekajcie, bo ja nie mam żadnej zbroi, no dobra, no, no taka tragiczna trochę ta zbroja, potrzebuję diamentowej. Ej, dobra, superowy jakiś kill-off, dobra, niszczymy to, dobra, miksturki nie chcę, te książki też nie chcę, ja jedyne co chcę to diamentową zbroję, o nie, o nie, o, lawa, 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 ej, dobra, zabuldowałem tą lawę portalem, rozumiecie to? O nie, dobra, jak to wygląda, nieważne, o nie, o nie, lawa, lawa, lawa znowu, ej, dobra, ja jestem jakimś mistrzem po prostu, widzicie to? W zamurowywaniu po prostu tego rzeczy, bacon, bacon mi się chyba nie przyda, nie chcę bacona żadnego, walić to, uwaga, dobra, klikamy w to, ulala, ulala, co wyskoczy, o, diamenty, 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 hop, to jest jakiś łuk, bierzmy łuk, łuk bierzemy, szybko, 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 dawajcie, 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 kolejne łuki, kolejne rzeczy, ja cię kręcę, nie wiem dlaczego tak, tak ścina trochę tutaj, ale dobra, dajemy radę, dajemy radę, dawajcie, niszczymy to, no nie, znowu lawa, znowu lawa, a, dobra, jest w porządku, w porządku, w porządku, zamurowywujemy tutaj tym portalem, no przecież po co są te bloki portalu, prawda, żeby je zabudowywać tutaj, kurde, no, no taki jest właśnie tutaj cel, dobra, ja cię kręcę, nie wiem ile jeszcze mamy tutaj tych bloków, ej, co tam jest? Ej, widzicie to samo co ja? Tam coś jest, ej, halo? Halo? Halo, kto tam jest? Ej, kto tam jest? Ej, dobra, o ty! Jo, ej, zginę! Ej, zginę zaraz, mam mało życia, mam mało życia, mam mało życia, szybko, zło- marchewka. Dawajcie marchewkę, chcę się bić? A, chcę się bić, ty babczy kimkolwiek ty jesteś? O, dobra, a masz, a masz. Czekajcie, zrzucę go, zrzucę go, o ty! Ja cię kręcę, wywalaj, wywalaj! O, dobra, koniec, po tobie. Ej, tam coś jest, widzicie coś? Dobra, szybko, niszczymy to. Niszczymy to, niszczymy to, niszczymy to, uwaga, niszczymy to, oj, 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 co tu się dzieje, dobra, nie wiem, tu, są, tu jest jakaś piramida w ogóle, wow, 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 postawiona, walić to, ja chcę po prostu lecieć po kolei. <gasps> Giga zombiak, wywalaj to jest giga zombiaku, o, idź stąd, dobra, nara, nara, giga zombiaku, trzymaj się, dobra, dobra, i czekajcie, ej, co to jest za miejsce, widzicie to samo co ja, ej, co to jest? Yy, czekajcie, tam ktoś jest! Ty, kto tam jest? Halo, halo? O nie, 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 lawa, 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 dobra, spokojnie, zamurowujemy lawę. Szybko, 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 weźmy coś, zjedzmy, żebyśmy mieli full życia.
Uwaga, uwaga, niszczymy to. Jakiś mieczor, dawaj mi mieczor. Zobaczmy, jaki to jest miecz. Uwaga, ten miecz jest gorszy chyba od mojego. Tu jest jakiś... O, Hero Villager! I jakie... Dobra, ja to kupuję wszystko. Dobra, bierzemy, dawajcie, patrzcie, jakie to są zbroje. Uwaga, to też jest jakieś mega zenchantowane. I tutaj też jest... Oj, nie stać mnie. Brakuje mi dwóch diamentów. Czekajcie, zaraz mnie będzie stać. Uwaga, pyk, teraz mnie stać. Uwaga, uwaga, uwaga. Pyk, teraz mnie stać. Oh yeah, no i nareszcie mogę się wymienić, walić tą zbroję i chcę zobaczyć, zdobyć tą. O, ale jestem przepotężny. Dzięki ci wielkie, wieśniak, zostawiam cię, nie giniesz, a masz, a masz. No widzicie, nikt mnie po prostu nie rozwali teraz. A masz, a masz. Dobra, koniec po tobie, teraz tutaj lucky block, uwaga. O, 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 znowu lawa, znowu lawa. Dobra, spokojnie, zamurowałem. I czekajcie, ostatni lucky block to jest chyba. Pyk, rozwalam. Hero Villager, co sprzedaje? No, nic ciekawego. Dobra, a tu... Ej, to jest palion! Patrzcie! Ej, widzowie, zobaczcie, jak ten palion wygląda! On wygląda tak samo jak na teledysku, w takiej fioletowej koszulce. Czy wy to widzicie? Siemanko, palion. Yy, cześć, czekaj, ja posegreguję sobie troszkę ekwipunek, bo nie wiem, o co tutaj chodzi, ale wydaje mi się, że tutaj potrzebujesz... Bzyku, yy, dobrze, że jesteś. Haker z Wojanowic chce usunąć moją piosenkę na zawsze! Co? Nie możesz do tego dopuścić. Pokonaj go albo przekonaj, żeby nie usuwał mojej piosenki. Ja próbowałem, ale się nie słucha. Może ty dasz mu radę. W skrzynce masz broń. Zaraz, gdzie? O, widzę go! Patrzcie, tam jest ten haker! Haker z Wojanowic! O ty hakerze! Eee! Dobra, widzowie, nie lubimy go bardzo, ale co tu jest? Wow, widzę broń. Dobra, wiecie co? Ja jestem naprawdę przygotowany tutaj. Spokojnie, spokojnie, widzowie. Co tu jest? O kurde, tutaj naprawdę mam bardzo dobre rzeczy. Mam złote jabłka. Mam naprawdę wiele, wiele najlepszych rzeczy. Weźmy jeszcze tutaj te bronie wszystkie, które tutaj nam dał ten palion. My jakieś tutaj mikstury, to dobra. Widzowie, wydaje mi się, że jestem gotowy. Może, wiecie co? Najpierw pogadajmy z tym hakerem, bo może jednak się zgodzi, żeby nie usuwać tej piosenki Palion U S A, no bo to jest niemożliwe, Palion. Ja w to nie wierzę, nie pozwolę na to, żeby ten haker zabrał tą piosenkę. Uwaga, widzowie, uwaga, uwaga, podchodzę tutaj na spokojnie. Dobra, widzowie, jestem uzbrojony, zjem na wszelki wypadek złote jabłko, żeby mnie ten haker przez przypadek nie rozwalił. Panie hakerze, czy, czy mógłby pan oddać na przykład... Czemu on jest taki wielki? Wow, nie przekonasz mnie! Piosenka Palion U S A musi zostać usunięta. Nikt mi w tym nie przeszkodzi. A jeśli chcesz odzyskać tą piosenkę, musisz ze mną wygrać. O, ty zobaczymy. O, ja cię kręcę, jaki ty jesteś wielki. Zostaw mnie, zostaw mnie. O, ty kurde, ty, dobra, widzowie, nie, muszę go pokonać, muszę go pokonać. I ja cię kręcę. On jest przeogromny, dobra, ale nie robi mi za dużo, bo mam naprawdę mocną zbroję. Chodź tu, ty hakerze, ale cię rozwalę, nie? Ale to jest twój koniec, ja cię kręcę. Nie, to, to po prostu nie ma co zbierać już po tobie, hakerze. Zostaw mnie, ty kurde, ty jeden, o ty. A, o, dobra, dobra, rozwalam go, a masz, a masz, a masz tutaj to. Myk, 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 dobra, albo takim laserem go rozwalamy. Ty hakerze jeden, zostaw mnie, dobra, albo mieczem, mieczem go rozwalam, miecz też jest dobry. Chwila, w ogóle wypiję miksturkę, szybko, wypiję miksturkę. O, ale mam efekty teraz, ale cię teraz zniszczę. Nie, dobra, to jest twój koniec, to jest twój koniec, haker, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, haker, chodź tu, haker.
Mm, dobra, rozwalamy go, rozwalamy, ale on się pali cały czas, no to jest nie do przeżycia, no przepraszam cię, haker, ty już nie masz ze mną szans, no. Sorry, patrzcie, ile tu jest w ogóle tych bloków Palion U S A. Dobra, rozwalam cię, masz oddać piosenkę Paliona, słyszysz, będę się bić na śmierć i życie, widzowie, to jest bitwa po prostu o piosenkę Paliona. Nie wiem tylko, gdzie ona jest, tu jest jakaś skrzynka, widzę, ale to za mało, to za mało, muszę widzieć, gdzie ona jest. Może jak tutaj wygram z hakerem, to wtedy mi się pojawi tutaj ta piosenka. A, szybko, szybko chciałem zmienić broń. Dobra, dobra, ta broń, okej, okej, on cały czas się pali, ej, ale to jest mocne. Dobra, szybko, może, może rzucimy na niego złą miksturę, co, czy to zadziała? Uwaga, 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 rzuciłem, nie wiem, czy mu coś zdało to, czy nie, ale uwaga, uwaga, dobra, przeładowywujemy, wow, ej, ale strzelam, ale do niego strzelam, czy wy to widzicie? Ale tu strasznie głośno w ogóle, dobra, przyciszę to troszeczkę i macie, macie, a masz ty hakerze, chodź tu, chodź tu, chodź tu, słyszysz mnie? Dobra, rozwalam go, nie, teraz się wkurzyłem, dobra, a masz, ile ty masz życia? Ten haker jest bardzo silny, bo jest bardzo wielki, dlatego, słuchajcie, on ma tyle życia. No ja nie mogę, szybko, szybko, ty hakerze, zniszczę go raz na zawsze, a masz, a masz, a masz, mieczem, mieczem go do, dowalę, już oddajesz piosenkę Palion U S A, nie możesz ją usunąć, no widzowie, ja tyle czekałem na tą piosenkę, jak haker ją teraz usunie, to będę naprawdę, naprawdę smutny, no, a masz, a masz, a masz, a masz, ty hakerze, jest, jest, pokonaliśmy go, o matko, a gdzie jest ta piosenka? Tu jest jakaś skrzyneczka, tu jest jakaś skrzyneczka, uwaga, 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 i, i, wow, Palion U S A? I co ty gadasz? Nie, to jest niemożliwe. Chwila, że co? Że, że niby... Nie, czekaj, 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 Palion. Że ty mi mówisz... Chwila, czy jak ja puszczę tą piosenkę tutaj, to czy to zadziała? Czekajcie, czekajcie, Palion, odzyskałem ją. Widzisz? Mam to w ręce, twoją piosenkę Palion U S A. Udało ci się! Dziękuję ci, moja piosenka jest bezpieczna. A tak w ogóle, jak ci się podoba? Jak dla mnie jedna z lepszych, jaką zrobiłem. No wiesz co, w sumie, czekaj, ja muszę ją przesłuchać. Tutaj mamy szafę grającą, widzowie, żeby ona nie spadła, ta piosenka. Dobra, nieważne. Widzowie, jesteście gotowi? Wsadzam ją. Już teraz. Tutaj zobaczymy, czy będziemy, czy przesłuchamy tutaj piosenki Palion gra. Uwaga, trzy, dwa, jeden i... Uwaga. Ej, ej, co jest? Słyszycie to? I leci, leci piosenka. O, ja nie mogę, ja cię kręcę. Co jest? Wow, ej, dobra, nie, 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 ja uwielbiam tą piosenkę. Ja tą piosenkę uwielbiam, ej, Palion, Palion, to jest, ja cię kręcę. Przesłuchaliśmy dosyć krótko, widzowie, niedużo tej piosenki przesłuchaliście, ale, ale naprawdę podobała mi się naprawdę mega. Ta piosenka jest tak kozacka, ja nie mogę, weź ją, albo y, schowaj ją gdzieś, Palion, ja ci ją daję do ręki, uważaj, żeby haker ci tego nie usunął przypadkiem, no bo jak stanie się tak po raz drugi, no ja nie wiem, czy mi się uda odzyskać to, gdyby nie te twoje przedmioty, to mogłoby być naprawdę, ale to naprawdę źle. Widzowie, jak widzieliście, odzyskaliśmy tutaj piosenkę Paliona, która mogła być w każdej chwili usunięta przez hakera. Na szczęście udało nam się, pokonaliśmy tego walonego hakera. Dzięki temu piosenka Palion U S A normalnie możecie ją przesłuchać. W każdym razie, widzowie, jak wam się podobał odcineczek, nie zapomnijcie o łapeczce i subskrypcji, jeżeli tutaj wam się podobał odcineczek, a odcinki codziennie są o czternastej trzydzieści. Trzymajcie się, pa pa!